Będziemy malować, aż zamęczymy tych facetów ze sprayami, mówią mieszkańcy krakowskiego osiedla. Nie tylko mówią, ale też biorą pędzle w swoje ręce i nie czekając na urzędników, policję i Straż Miejską, postanowili walczyć z plagą wulgarnych i szpetnych napisów na murach budynków.
Mamy już dość bazgrołów na budynkach, które nas otaczają. Postanowiliśmy nie czekać na wsparcie urzędów i innych jakichś służb, tylko wziąć pędzle we własne ręce i załatwić tych idiotów, którzy nam tutaj upstrzają życie. Akcja polega na tym, że sami będziemy zamalowywać aż do skutku, aż zamęczymy tych facetów ze szprejami. Chcemy, ażeby media upowszechniały nazwę tego człowieka, tego, który nam to właśnie robi. Graficiarz to jest często artysta. No to nie są artyści. To są ludzie, którzy zostawiają fekalia słowne na naszych murach i nazwałbym ich obszczymurek. Dlatego liczę na to, że się to przyjmie, bo żadna dziewczyna w Krakowie nie będzie chciała mieć chłopaka obszczymurka.